Przy placu Hallera na warszawskiej Pradze-Północ powstało muzeum poświęcone historii osiedla Praga II. To pierwsze takie miejsce w Warszawie stworzone przez mieszkańców dla mieszkańców. Zgromadzono w nim m.in. zdjęcia, historyczne plany i dokumenty.
To z pozoru zwyczajne zdjęcie kryje za sobą niezwykłe wspomnienia. Panią Iwonę sfotografował mąż ponad 50 lat temu. Miała wtedy 20 parę lat. Dziś na tym samym praskim murku ze wzruszeniem wraca pamięcią do młodzieńczych lat.
Tu się przysiadało, żeby zjeść pączki albo i bajaderki. Tutaj randki wieczorem, bo już byliśmy małżeństwem od 2 miesięcy mniej więcej. No, mąż miał na mnie takie jeszcze miłosne spojrzenie, więc starał się mnie dobrze wykadrować. No i no mówię, jesteśmy do tej pory razem, do tej pory robimy zdjęcia.
Takie historie poznać można w nowo otwartym Muzeum Osiedla Pragi II przy placu Hallera. To pierwsze takie miejsce w Warszawie, gdzie sami mieszkańcy zgromadzili rzadko spotykane już sprzęty i fotografie.
To zdjęcia mieszkańców, prywatne, często bardzo osobiste, wynalezione gdzieś w Pawlaczach, w piwnicy, które oprawiliśmy, powiększyliśmy i pokazujemy dla wszystkich, a także artefakty, czyli stare elementy codziennego użytku.
Dla starszych to prawdziwa podróż w czasie, a dla tych młodszych często nawet nieznana im rzeczywistość.
Wspomnienie dla ludzi starszych. Ja widzę, jak właśnie tu przychodzą, jak się uśmiechają, jak ile radości im sprawia to.
Taka osoba jak ja, młoda, może się dowiedzieć różnych rzeczy, jakie kiedyś tutaj na Pradze ogólnie istniały.
Fotografia szczególnie mi się podobała z furmanką. Ja te furmanki pamiętam jeszcze na Mysłowskiej, ten bazarek, który istnieje do dzisiaj, no zupełnie inaczej wyglądał.
Praga jest taką wyjątkową dzielnicą Warszawy, dlatego że jest to pewna perła, gdzie są rzeczy, które się zachowały sprzed naprawdę wielu, wielu lat.
W muzeum znajduje się ponad 60 eksponatów i ponad 80 zdjęć z lat 60. i 70. Podziwiać je można do połowy kwietnia.